No właśnie, będę miał znowu.
Zobacz, nic luzu nie ma.
No ale ty się śmija nie sobie.
Ej, chłopaki, no co wy tu jeszcze robicie?
Luzy sprawdzamy.
Wesele zaraz masz, Kubuś.
Dobra, woda.
Rura, ale już.
Ja tak długo w wojsku nie byłem, jak to czyścisz.
Jakub, czytałeś kiedyś Małego Księcia? No więc właśnie. Tam jest taka piękna scena, kiedy Mały Książę odwiedza jedną z planet. Widzi piękną różę. Jakubie, Marta jest twoją taką piękną różą, o którą nieustannie trzeba się troszczyć i z tą świadomością, że to jest twoja róża, wyjątkowa. Niech to będzie taka lekcja właśnie, która pomoże budować właśnie też tą waszą piękną relację. Przed chwilą usłyszeliśmy list do Koryntian. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest, nie zazdrości, nie szuka poklasku. Warto może czasami wziąć do ręki Boże Słowo, Pismo Święte i podstawić po prostu swoje imię. Marta cierpliwa jest, łaskawa jest Marta. Jakub się śmieje, pewnie tak nie jest jeszcze, ale będzie. Jest, no to dobrze. Niech to Boże Słowo będzie też taką pomocą i wsparciem, słuchajcie, na tej waszej drodze. Życzę wam dzisiaj, aby to, co tworzycie, to, co tworzyliście do tej pory i to wszystko, co przed wami, aby rzeczywiście wydawało zawsze dobre, piękne owoce. A będzie tak, kiedy rzeczywiście, tak jak dzisiaj, będziecie przed Bożym ołtarzem powierzać się Jemu waszą miłość.